W tym filmie czwórka moich przyjaciół Jojo, Szymbix, Maxi i Mikuś już po raz piąty i ostatni w tym zestawieniu będą starali się zabić mnie w ciągu 20 minut. Jeśli przetrwam, wygrywam, jeśli jednak zabiją mnie, przegrywam. Aktualny wynik to jest 2 do 2. Życzę wam miłego oglądania.
No, chodźcie tu, ej! No bo krecik w dziurce jest.
<laughs>
Krecik, krecik, zielony ma berecik, ma nosy, okulary i
Cześć! Witam, witam, witam użytkowników.
Każdy ma kompas? Każdy ma kompas?
buziki nie do pary.
Tak.
Nie.
Czyli on rozpoczyna za chwilę.
<laughs> Nie.
Gonimy go!
Nie miło, nie miło.
Ucieka.
<laughs> Nie, no i gdzie?
Ucieka, ucieka.
Stójcie, wróćcie tam, wróćcie, zaczynamy od nowa.
Ej, nie ogarnąłem!
Od
Gońcie go,
Ej,
nowa, od nowa zaczynamy,
gońcie go,
nie
od nowa zaczynamy.
gońcie go.
ogarnąłem!
Gońcie.
<laughs>
Ja zbieram tulsy.
Dobra, zbieraj. 4 sikierki i 3 kilofy.
Od nowa zaczynamy, od nowa zaczynamy.
Get back to work!
Od nowa zaczynamy, od nowa zaczynamy.
Ej, wiesz co, nie nagrałem.
Nie wierzę ci.
<laughs> Nie, panowie, nie, ej, panowie, bo się nie nagrało, nie?
<laughs>
I właśnie, czy ja mam nagrywanie? A nie, dobra, ja mam nagrywanie odpalone.
Get back to work! And work.
No, get back to...
Get back to work! I said get back to work!
To ściążki wolno pływacie.
Nie nagrało się.
Taki Maxis, taki grandesik szybki.
Nie nagrało się.
Nie nagrało się?
Nie nagrało się.
Czemu cię ciągnie do sawanny?
A to jest dosłownie cały świat jest sawanna aktualnie, nic nie chcę mówić.
Dobra, cicho bądź, ja wiem lepiej.
Haha, czaję.
No kur, nie wchodź mi pod nogi.
Będę, będę.
Miałeś na myśli kurczę, o kurczę, kurczę.
O kurczaczki.
Gońcie go.
No skocz, skocz Maxi za mną, no.
Ha, Chicky Nuggets, ha, Chicky Nuggets. Chicky Nuggets.
Krecik chce do Myszka chce do
O, lawa, lawa.
Piu, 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 piu.
nóżki.
Ja tam była koledzy, lawa, lawa.
Spoko. No nie, no dżungielka? Dobra, to ja biegnę w plains. No prawie.
<clears throat> Porwała mi.
Krecik chce do worka, myszka chce do dziurki. <clears throat>
Ogórek.
O nie. Ojej, ale jestem odklejony.
O, łączymy się pierścienia.
Ej, wioskę mam, wioskę mam, wioskę mam. Ej, lutować? Z kowalem jest.
Lotuj, lutuj, lutuj.
I found the diamonds. Gold, trigger.
Wioska
Widzę.
akacjowa, akacjowa.
Ja tam.
No to ja mówię, że mam wioskę tam. Ja jestem w tej wiosce.
No to będziesz. To kosa będziesz miał koło siebie, bo kosa napłynie.
Tak?
Nie, ja nie tam nie
A.
Wioska akacjowa.
płynę, nie, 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 nie. Ja tam nie płynę, ja tam nie.
I tak, to jest Szymbix, gonimy Szymbixą, tak zapomniałem.
Mamy friżarki.
No rol.
On coś zbiera, on coś robi już. A chyba zbiera.
Ej, ja jestem od pleców.
Dobra,
Zabierzcie mu te hajbale.
Jak odczejsuję.
Nie, zatrzymaj się i zbierz żarcie.
Norel.
Do domku. Czekaj, bo...
Potem ci padnie, będziesz musiał...
Aj, bale weź.
A spał na sobie ustawiłeś?
Nie?
No to sobie ustaw.
No wiem.
No
Zżygałem się prawie.
Gonię was już.
Smacznego.
Mam dla każdego toolsy.
nie ma kowala, nie ma nic. I rybaka ma chyba. Nie, to nie jest rybak. Coś kraftuje.
Bym powiedział słowo bardzo fajne na ny. Zna ktoś? Nigdy. Nie. Będę mówił N-wordy.
Kosmo, Boże, nie Kosmo, tylko Jojo, reset zrobiłeś?
Tak. Miałem spawn pointa, spokojnie.
Tu jest, tu jest!
Dobra, ja go gonię. Chodźcie, gonimy go. Dobra, ja zabijam golema
Widzę go.
5 miejsc.
i robię...
No i 6, 0. Odwalam mi dzisiaj.
Ej, ej, nie zbierajcie tulsów, bo Szymbix przebiegnie.
No ja już biegnę, ja już do was biegnę. Mam wioskę.
Tarczę, robię tarczę.
Get back to work! Ała, nie bij mnie!
Ej, Kosmo jest w wiosce, czy jak?
Psychopato! Nie wiem.
Nie, my jesteśmy w wiosce, on pobiegł gdzieś.
Nie, uciekł.
W wiosce jest taki jeden psychopata.
3 żelaza tylko.
No to git.
No nie, zostawcie to żelazo w spokoju.
Na trzy tarcze.
Może żelazo nie lubi być zbierane.
A może ty nie lubisz być przekopany?
Ale lubi być topione.
<laughs>
Żelazo lubi być topione i przerabiane w takie okrągłe przedmioty.
Mhm, domyślam się.
Rady?
Takie koła.
On w mesę pobiegł?
To takie bardziej owalne.
Nie wiem, czy to robią z metalu, Mikoś, nie chcę nic mówić.
No ale co?
O, to bardziej takie owalne, takie koła, no wiesz, koło, kołpaki, wszystko takie do aut.
Dobra.
Jestem w
Kurczali.
I cię.
wiosce, jestem w wiosce.
Nie widzę cię.
Gdzie jesteś?
No, zbieram hejbal, jestem na tym, na górze.
To na dół czar.
Sweet Dreams moje.
Rzucam na siebie.
Jojo nie będzie miał.
Co ty mówisz, Hurcania?
No, że czary rzucam.
<clears throat> Czary. Tak, tak.
Czarem Hawkinsona.
Czary.
No Szybik, chodź do tej walonej wioski!
No nie mogę.
Ale ja jestem!
No to au! O, jest!
VO!
Jest pies!
O, jest!
Nie.
Przyjacielu, daj mi itemki.
Tulsy!
Itemy, itemy. Free, za free.
Ale może wolniej rzucę.
O, moje itemy, moje.
To nie ma, to nie ma.
Dobra, gonimy tego pajaza teraz. Znaczy Kosmusia.
Naszego misia Pysia.
On ma też getting a upgrade jak nasz.
Misiu Pysiu, gdzie jesteś? Kosmuś.
Nie mam jak.
Gonimy pajackę.
Ja uciekam.
Kosmusiu.
Dobra, biegniemy.
Bierz go, bierz go. Bierz.
Bierę go, bierę go!
5 minut minęło.
Bierę go.
I?
Twojego życia 5 minut jeszcze.
Informuję was.
Chodź.
Jeszcze 15 minut i wygrana.
A? Chciałabyś, chciałabyś, chciałabyś.
Najłatwiejszy wielki finał w moim życiu.
Chciałabyś, a no bo mamy Jojo. Ej, Mineshaft, Mineshaft po prawej stronie!
No właśnie.
Mineshaft, Mineshaft!
Ale Sigma to jest Boże.
Ej, Jojo, przebiegłeś koło Mineshafta! Nie chcę nic mówić.
To wejdź tam, Boże, ja gonię go. Hopie, ja to mam skupienie, full focus.
Możliwe, że był.
Dobra, nie wiem.
Chociaż mogłoby tam go nie być, bo ja
Tam jeszcze.
Ja chciałem iść na GTA RP, ale no nie wyszło.
jestem. Idę do was.
Ja chciałem iść na GTA RP zarabiać na taksówkarzu, ale no nie wyszło, ej.
Nie pytałem!
Dobra.
Pytałeś o życie.
O, gapa mam, gapa mam, gapa mam.
Nice.
Jest Sigma, jest Sigma.
Opłacało się. Get back to work. Kurde!
Ale czemu wy nie biegniecie?
No jak nie biegnę, jak biegniemy?
Ja kurczaniu!
Cicho bądź.
Geniusz Maxi, geniusz.
Ej, ja byłem, słuchajcie tego, byłem w wodzie, szkielet mnie strzelił dwa razy
I się wywaliłeś, nie?
Jest tu!
i trzy creepery były i się wywaliłem.
Ma łódkę, ma łódkę, niech ktoś jej łódkę, bo ma łódkę.
Kosmo, proszę wstawić to do odcinka, Jezu.
Dobra, dobra, dobra.
Proszę to wstawić do odcinka. I były dwa creepery. Ale płynąłem i nie mogłem się ruszyć, bo on mnie jeszcze blokował ten creeper. Ej, nie gadaj, że mi wybuchły itemy.
Tak.
Raczej nie, jak drugi creeper ci wybuchł po tym pierwszym, to mogę ci wybuchnąć, tak to raczej nie.
To kur...
Cze?
Pa.
Chicken Nuggets.
Rel. Maxi tarcza, czaje, czaje.
Sigma Skibidi Toilet Ohio.
O, jest Kosmo, no.
Zrób dzień, Kosmo, zrób dzień, zrób
Łódkę ma!
On teraz nie może, on teraz nie może.
dzień, zrób dzień.
Jaki dzień?
Kosmo, zrób dzień.
Ja
Właśnie,
Zrób dzień.
weź.
jaki dzień właśnie, jaki robię dnia, co ty gadasz, Mikuś?
Jaki dzień?
Ej, no itemy mi zawalił ten pchlarz.
On nie jest czarodziejem.
No itemy mi zawalił.
O!
Ale to jest Dobra, kończę odcinek.
Masz.
3, 2, 1.
Okej. Dwa.
Bomba!
No oddawaj te itemy, wyrzuć przed siebie te itemy.
Ale ja nie mam nic!
No Kosmo mi zawalił. On ma gapa.
Jak Kosmo, ja się nawet nie widziałem!
Aha, no to przepłynęłeś koło nich.
Aha, no co? Ja ślepy jestem na lewe oko i na prawe jestem jeszcze bardziej ślepy, więc...
To czekaj, to one tam pływają?
Możliwe.
Możliwe.
Kosmo, jaką wadę wzroku masz?
Nie mam w ogóle.
O.
Żartowałem sobie.
Ja mam minus 150.
Ja mam idealny wzrok. Nie wiem jakim cudem, ale...
Ja też mam.
Nie wiem, jakim cudem spędzam 14 godzin przed komputerem
Pozdro.
Ta 4 godziny to spędzam, jak nie mogę grać. Nie no dobra, taki żarcik oczywiście.
Nie, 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 szkielet! Pół serca.
Żeby nie było.
Przester, uspokój się.
przy
Ej, będziesz musiał
Nowa ksywka,
borderze.
wypikać coś.
przester.
Ej, będziesz wypikać jedną
Ej, kurczę, ja troluję ogólnie.
Czemu troluję?
rzecz.
Bo jest trolem.
Na razie jedyne co zrobił, to się wywalił od creepera i to tyle.
Bo do niego nie do Minecrafta.
No właśnie.
No ale ten jest...
Dobra, cicho!
No ale ja mówiłem nie wchodź do Minecrafta.
Ale ja się w Minecrafcie nie wywaliłem od creepera, tylko ja się wywaliłem na lądzie już dawno.
W wodzie.
Na lądzie przed Mineshaftem.
Dobra. Minecrafta już zlutowałem dawno.
No ale Steve.
Autostrada.
Jest.
Dobra, cicho, bo ty na każdym gra, ja nie będziesz.
Gaz jazda. Gaz autostrada.
4.
Prawy w toku.
No i dobrze.
Czas, mocna jazda. A z koleżankami do spodu.
No sam jestem.
Tak.
<laughs> Chłopaki, chcecie może mnie zostawić, bo chciałem tarczę zebrać sobie.
Dobrze, kończymy. Nie, nie chcemy.
Get back to work!
Lubimy cię, Misiu Pysiu. Misiu Pysiu, dlaczego uciekasz?
Ej,
Get back to work!
Zostań.
to jest ta sama wioska? To jest ta sama?
Nie, to inna.
Chyba ja.
Idź lutować, idź lutować, inna.
Nie, to samo, to samo. Bo nie chyba. To samo to jest.
Nie, to jest inna.
No to sada. Nie, to jest samo.
To to sama, to to sama, no, no, no. Znaczy nie, to jest inna, idź lutować, idź lutować.
Ta sama, bo tam widziałem trzy bloki postawione przez tego Maxiego. Tak ten nie chciał zebrać ten.
Bomba atomowa. Para! Psz.
Ja chciał zrobić golema.
Siema.
Bomba atomowa? Bomba kota?
Bomboklat!
Ja pierdzielę, to jest najbardziej intensna rzecz.
Pomocy, no.
Czas, mojego.
Idziemy.
Mogę gaz, zasada.
Nie pomocy.
Tak spam jak ziemia.
A z koleżankami do spodu.
Pam, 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 param.
Ale masz chleb, po co je zabijasz?
Pam, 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 param.
Mam mało chleba.
Ile masz?
6.
Chodź, bo ja mam 4.
Czekaj, nie, chodź, odejdziemy.
Ty macie chleb, ja mam arbuzy.
Ej, bo ja padam.
Co ty mówisz?
Przepraszam!
Dobra, ja muszę zatrzymać się na dłuższy
Wziąłeś to?
Tak, wziąłem.
czas.
Idę już dalej. Ile czasu? O, widzę go, dobra.
Cofasz! O.
Ile czasu?
Minęło 10 minut. Masz. Zostaw mnie, Maxi. Prezent ci dałem. Ty nie szanujesz moich...
Ja sobie wziąłem, ja sobie wziąłem.
Nie szanujecie moich prezentów.
Ej, my gramy Hitmana, a tu do mnie kolega dzwoni.
Ale ja wziąłem! Ja wziąłem!
No daj mi wziąć!
Macie kolejne prezenty, zostawcie mnie.
To jeden.
Macie prezenty, o. Macie prezent kolejny?
A, zgniłe mięso.
Jaki?
Emeraldy i miecz, no to niezłe.
Kur.
Wow, wow.
No po...
Dzięki Max, dzięki Maxi za łódkę. Ja tak, dzwoni do mnie ktoś, ja myślę, no dobra, no odbieram, a tu kolega dzwoni. Halo, halo? Ej, mówię, nie mogę gadać, elo!
Jak coś, to mnie nie będzie teraz, bo ja muszę lecieć.
Mhm. Szkoda.
Koledzy.
Gdzie musisz lecieć?
Z rowerem.
To zostań na tym. O.
Wioska, wioska, wioska!
Wejdę.
Prosto! Szybik, masz kloka!
Dzięki.
Wioska. A w ogóle beka, bo ja zapomniałem...
Dawaj! Z kowalem, z kowalem, z kowalem!
W ogóle beka, bo ja zapomniałem z poprzedniego Manhunta Waypointa usunąć.
O!
Akurat...
Ile tutaj jest tych?
Kowal jest?
Ja walę 14 szkieletów!
Nie ma kowala. Nie ma.
Nie, dobra, to nie kowal, sorry, powaliło mi się.
Mikuś troluje, Mikuś troluje.
Nie ma kowala.
40 szkieletów po prostu było tam. Ej, dobra, zabijamy golema, czy nie?
Nie, nie ma czasu.
Dobra, to ja go zabiję.
Gapa zjadł, gapa zjadł, gapa zjadł, pomocy.
A to był mój gap.
Resp, resp, resp.
Pomocy! No pomóżcie!
Ref. No jesteśmy, Jezu.
No, pomagam!
No mówię, że zjadł.
Dawaj!
Miałem.
Bomba klat! No pomocy!
Szymbik, ty
Ale
No,
mi największe
za chwilę powiem
ja muszę regenerować.
problemy sprawiasz.
Ja chleb nie regeneruję.
jedną rzecz i kończymy challenge. Chodźcie, chodźcie. Za chwilę powiem słowo na ny i kończymy challenge.
Dobra, spokojnie.
A to se zbuduj.
Ny, I, G, D, I, Elo,
Spawna ustaw.
Cicho, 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 cicho.
wariacie. Zesrałem się w gacie.
No, Szymbix. Ty mnie irytujesz dzisiaj.
Mikuś nie...
Pomóż!
Dawaj go. Dawaj go. Ja skrzynkę tam przelutowałem. Szybik.
Przestarcie!
Szybik, dawaj. Szkoda, że Unko Heda nie ma. Przestarczę? Został kryta? Kurde, nie doleciało.
Czekajcie.
Słuchaj, to ja znowu mnie w ten sposób nie zabijesz.
Goń go.
Może z tym Hokkaidem ci się tak udało mnie zabić od pleców, ale...
No i cię bądź, wariacie.
Ale teraz tak nie zrobisz akurat.
Jestem Sigma, widzowie. Kurde.
<laughs> Ha, Szymbik, widziałem te particles na bloku.
No Maxi, gdzie ty jesteś?
Szymbix mi dał kryta, ale ja...
Uwaga, on się zaraz odwróci.
Szymbix mi dał kryta, ale ja blok postawiłem.
Nie.
Maxi kupę robi. Dupę pociera teraz. No dawaj, let me cook.
No za...
13 minuta właśnie mija.
1000 pingu, 1000 pingu. Maxi have 1000 pinga. Czekaj.
Coś tak czułem, coś tak czułem.
Dawaj, walcz się!
Bo ma trzy...
No dawaj!
No Mikuś!
No dawaj! No co wy robicie?
Ja pierdylam!
Ale wy jesteście do dupy. Ja tu kieruję gierkę. Jestem najlepszy.
Albo on tego.
Pół serca, pół serca, pół serca miałem.
Przynajmniej miał dwa serca. Aha, pół serca chłop miał. Nie wiem, Rudy to ma farta zawsze.
<laughs> Haha, nie jestem rudy! Zostaw mnie.
O, dzisiaj jesteś.
No jak nie, na kamerkach co innego było.
Na kamerkach z Natsu coś innego było.
Aj, myślałem! No co ty gadasz, człowieku?
<laughs>
<laughs> Ty to tam występowałeś chyba, nie?
Co ty gadasz?
Jako główny bohater.
Klient, klient, stały klient.
Noknij mnie.
Ej, nowa?
Wioska!
To jest nowa chyba.
Wioska, wioska! No. No tak, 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 nowa, nowa, lutuj Kosmo. Lutuj. Ta, to jest nowa. Ta, bo domków żadnych nie było na tym na piętrze. No i są hajbale.
I wioska.
Z kowalem? Kowali w ogóle nie ma.
Bo KOSMO ma te dodatkowe pliki od Dreama.
Chyba. Tak, jest.
Aha.
A pliki z twarzą. Portal, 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 portal!
Ona są ustawia.
I portal, portal.
No mówię przecież!
I oby nocy nie było.
Oby no, <laughs> jakie...
No i miecza z fajerką nie było.
Fajerkę! No idź, Max.
Proszę, żeby ta skrzynka zakopana była.
Jest, ale już rozkopał.
Obsydian ma.
I Ice Bucket Challenge ma obsydian.
Już, no Max wszystko mówi to, co my mówimy.
RL.
Chyba.
Miałeś coś wartościowego z tego portalu KOSMO?
Dostał?
I ma siekierę jakąś.
Sikierkę, sikierkę, sikierkę ma złotą jakąś. Z sharpnessem jedynką, bo wali więcej.
Może. I
I...
Steel.
Ta!
Dawajcie w niego teraz.
Ma jakiś sharpness 2 lub 3.
No, rel. Ej, niszczysz mu tą łódkę?
Masz łódkę? Dobra. Masz.
On mnie tu nie przytnie. Po zewnętrznej ja jadę. On będzie na prawo zjeżdżał. O. A, bo on wysiadł. Ty nie ogarnąłem.
Pomóż ktoś, no. Co on robi?
Idę, idę, to zwolnij, to zwolnij.
O kur! A ja mam drewniane łapy.
Ile czasu?
Czekaj, czekaj, nie mogę.
Ale ja mam drewniane łapy!
Ile czasu?
4 minuty, 3,5, dokładniej mówiąc.
Dobra, to wracaj się! Ale, ej, ale mocny był ten mechat, bo... Kurde, mechat, hitman. Bo nie uciekałeś cały czas. No jakby uciekasz, ale się klepałeś trochę.
No bo... No bo...
Ale twój mechat był na włosku, powiem ci.
To chociaż...
To jest jak enchant.
Hitman, no, dobra. Wow! Maximu się tarcza nie załadowała. Czuję się zaszukany. Nie pokazywało mi, że Maxi podniósł tarczę.
Ale ja się potykam. Ale ja mam movement Boga.
O!
Ile czasu, KOSMO, ile czasu?
Uważajcie.
KOSMO, ile czasu?
No mało, mało.
No, ale konkretniej.
3 minuty, 3 minuty.
3 złote? Co za 3 złote?
Ja się boję z wami bić teraz, bo jak się wywalę pod końcu.
Jezu, ej, wioska!
I tak jest dobrze, i tak jest dobrze jak 3 na 1.
Rel.
Real, no. Nie no, Jojo po prostu itemy zbiera dobre, no.
No zbierz
Tak, tak.
On w ostatniej sekundzie u mnie w
łódkę, czemu ty nie zbierasz łódki?
Bo mam 3 inne.
full dead secie.
Zlagowało mnie! Ej, nie mogę się ruszyć. Dobra, jestem.
Ale on tak spa...
Ale mnie zlagowało, ja mam 0 pingu i mnie tak laguje.
Uważaj, uważaj. Nie sam, nie sam.
Oko. Ja się spodziewam.
Ej, wiesz, ile miałem chlebka? Stak, a mam już 19 XD.
Bo chleba trzeba chyba z 3 zjeść, żeby ci odrodziło trochę HP.
No, bo za 3 głodku jest jeden chleb.
A nie za 2?
Ale Steve... Za 2, za 2, za 2, za 2, za 2, za 2,5 chyba.
Wioska, nowa wioska, nowa wioska. To jest ta wioska.
Ja pierd...
2,5 chyba.
To jest ta sama.
Nie, 3.
Tak? 3 mi się zawadało za 2 albo 2,5.
To.
Ale spoko.
Nie, 3, 3.
Się wydaje, że 2, ale dobra.
Mi się wydaje, że 2,5, ale okej.
Nie, 3. Ja na teksturpaku, że mi pokazuje.
Ale satura... A, okej, dobra, nieważne.
Nie, dobra, 2,5, 2,5, sorry.
Mówiłem.
Waliłem się. Nie, bo takie podobne są te miasta.
Drewno zebra.
On nie ma nic. A ma tylko tą siekierkę. Ej, weź się cofnij się klep. Kosmo. Weź dociągnij tam.
No dobra, ale Angel.
Czas, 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 Kosmo. Teraz. Czas.
No, minuta 40. Minuta 20, sorry.
Maxi, knokam. Knoknij go. Ale to masz Maxi movement drewno. Powiem ci. Ja mów, że knokniesz.
A no, widać kto ma, <laughs> widać kto ma movement drewna.
Ale no on nawet mi nie powiedział, że mnie knoka, ja nawet w łapce nic nie miałem. Ja miałem łódkę w łapie, z czego ja cię miałem być. O świnia, co ty tu robisz?
O, górka tam był.
O, patrz, gdzie wróciliśmy.
I ja.
40 sekund, panowie.
Dobra, cofnij się.
Nie, nie, nie. Ja uciekam. Musimy złapać. Bawimy się w berka, panowie.
Dobra.
Spawn.
Dobra, to chyba GG, on już za daleko.
GG. Jak on ucieka przez całą gierkę.
Mikuś przed chwilą.
No obkręć się! Już nawet po czasie jest pewnie.
Nie, jeszcze z 20 sekund zostało.
No nie! Abym do łódki mu wsiadł.
Szymbix ma cheaty, Szymbix wie, kiedy się kończy Hitman, nie? On mówi 20 sekund, ja patrzę na timer, idealnie 20 sekund zostało. Macie wungiel, zostawcie mnie.
8, 7.
Koniec, koniec.
Dobra, do jest. Dawaj.